Nas w dupie.
<laughs> No bez przywitania, a po co? A tak, a tak na serio to już zacząłem, więc...
Łaza!
pięćset proszę.
Buongiorno.
pięćset batów chcesz, dobrze. Czarna, zrób mu pięćset batów.
Puszczaj, puszczaj.
Powiedział, Powiedział pięćset, więc nie skonfliktował czego. Dobra, pięćset koron ci dam, może być?
Nie.
E, maruda.
Ja przygarnę.
Ojro.
Kto? Kto przygarnie, co?
pięćset koron.
Spo- dobra.
A jaki koron?
Nie ma Znaczenia.
Czeskich.
Ja lubię każde monety. I każde banknoty. Nawet jeśli są mało warte, ja chcę... Ja mam o tak. Oho, zginę.
Czemu?
Poważnie nakarmiłam tygrysa.
C- a co tygrys zrobił?
O.
Nic, po prostu sobie zjadł steka i tyle.
Mam nadzieję, że będzie kurwa w piekle. To jest takie gówno.
Jezu.
Dominik?
No.
Dominik, kojarzysz tą dziurę, co kopałem, żeby zrzucać wieśniaków w wagonikach na dół, nie?
No.
Jezu.
No.
Czy wy możecie...
Wpadłem.
Moglibyście nie... Moglibyście o Minecrafcie nie gadać?
Przepraszam, no, ja sobie gram i sobie was słucham.
To słuchaj gry. Gramy sobie, ma być przyjemnie. Ma być przyjemna, rodzinna atmosfera. Bez przek...
Tak, jak zawsze, nie?
Dokładnie, bez przekleństw, bez wyzywania się.
Fifi.
Ja, ja, ja wiem, ja wiem, bajki opowiadam.
Ja, ciulosz jak, jak pojebany.
Jesteś smokiem z bajek pochodzisz.
To w sumie fakt, to ja w bajki wierzę. No, no jeszcze weź, przecież ja bajki opowiadam. Czy nie może być przyjemnie, rodzinnie? No gdzie tam?
Nie. Co tu trzeba strzelać?
Pamiętaj, jakie bajki się
Cokolwiek. Ja w pszczoły zawsze strzelam, nie wiem czemu. Może dlatego, że są żółte.
Nie wiem, nie znam się.
Dlatego, że dziabają.
Ja też zawsze pszczoły.
Dokładnie. O, proszę, następne co pszczoły.
Nie.
Nie.
Chyba mi nie wyszło.
Akurat miałem dostać jakiś nowe na kole fortuny.
To koło fortuny nie działa jak ten?
Co robią piąstki?
Chyba nie. Co? Co robią?
Nie to pudło.
Piąstki.
Co?
E,
Piąstki.
Zrespisz się w randomowym miejscu, nie będziesz widzieć kolorów graczy.
A, tak. Tak, będziesz tak, będziesz po prostu taki trochę przytłumiony, o.
Śmieszne. Nokauta dostałeś od kogoś po prostu.
Czyli będę menelem, który obudził się z V R-em Kombata.
Dokładnie. Dokładnie.
Zajebiste.
A, zwłoki. Znaczy, ptasie szczątki. O Jezus Maria.
Też złoto.
Okej. Wiem jedną rzecz.
A.
Ktoś tu był szeryfem i drugi go zatłukł. To, ja, to już jest pewne.
Aha, okej.
Na pewno, bo właśnie miałam, bo właśnie miałam mówić, że ktoś jest bardzo skuteczny.
Nie, raczej nie.
Już miałam, już miałam posądzać Rojo, Roja albo ciebie, bo...
Czemu mnie?
Nie wiem. Jakoś tak.
Myślę...
Lubię cię posądzać.
Nie, po prostu za dużo killi, żeby ktoś tu... Wow.
Okej.
Ciekawe, to Dominik nie zagłosował na siebie.
Ładny rozrzut głosów. No właśnie.
Przypadek?
Nie sądzę. No i nikt na grilla, i nikt na grill.
To co, dodajemy tego, co się... tego Jestera pseudo?
<laughs> Nie, jeszcze za mało.
Nie, no nie będziemy robić takiej wiochy.
Jezu. Tak, nie będziecie wkurzać prowadzącego, dziękuję.
A ja chcę Dodo!
A szkoda.
Okej.
Jezus Maria!
Wygrałam dziesięć tych.
O, nice.
Więcej kręcenia.
O. Aha.
O kurwa.
Aha. O, Roju będzie.
Roju, spierdalasz.
Roju będzie.
Nie daj się złapać, bo zdechniesz.
Spierdalasz jak króliczek.
Jak ciebie złapiemy, to zdychasz ogólnie.
Kur...
Czy on mi wpadł właśnie?
Ratuj się.
Tak.
Tak.
Co tu się wydarzyło?
Naprawdę, Ronik, żyjesz?
Roju mi wpadł w rączki.
Dobra.
E.
Chyba wiem, kto jest.
Ja
Chcę powiedzieć, trzeba
Oczywiście, że wiem.
też wiem.
złapać trzy, trzeba złapać trzy króliki, no bo inaczej wszyscy zdechniemy.
A nie pięć?
Te, a to jest tru... Trzy.
Trzy.
Trzy, w tym Roja, a Roja złapałem.
A ja mam w nawiasie pięć.
A Roja chyba ja złapałem, bo był taki czerwony królik.
Pago.
Chyba to nie jest pięć A S.
Fifi, co tak gonisz za Adą?
Rabbits.
No właśnie, kurna, lata.
A tak jakoś chodzę.
Aha.
Latał za mną jak popierdzielony.
Sorry, Krzysiu.
<laughs>
Oko, ale ja miałem się dowiedzieć, o co chodzi ten Menel Mortal Kombat Simulator.
Ej, a mogę coś powiedzieć? Jak ja nie przemyślałem mówiąc, okej, czy, czyli szeryf za kogoś zabił.
No czerwony, słyszałem.
Nie.
Znaczy,
Nie, jak powiedziałem, dobra, czyli szeryf zabił kogoś. <laughs> Ja takie, wait, ja
czy
No w sumie nie przemyślałeś
tego nie powinienem
nie, bo
tego.
wiedzieć.
nie, bo było coś takiego, że chciałam użyć koła, a, a, a mogłeś używanie jakiejkolwiek rzeczy to jest spacja.
Mm.
Chciałam spację, <laughs> a nie E.
A nie.
Jeb, dostałem prosto w potylicę.
Jezu.
Spaliło mnie miotaczem ognia.
No lecisz, Fifi, wszyscy ready.
Tak, wiem już. już.
No bo jak włączysz taski czy coś w Amongu, to spacji.
Dobra, start. Jeszcze, jed, jeszcze jedna run, runda na tej mapie i zmienimy na
A to jest pod F.
Nie wiem, nie gram na
No.
jakąś inną.
klawiaturze, w sensie ja używam myszki.
Ability kliknij spacją.
Ty myszki tak używasz? Wow.
Nie, nie będzie mordowany. Nie będzie.
Ja tam pada używam.
Ale, ale nie, czekaj.
Nie będzie. Nie będzie duszenia gęsi. Znaczy, dobrze mówię gęsi.
E, ale taka dobra byłaby duszona gęś.
Ale nie, bo ja próbuję skojarzyć i ja nie, ja nie wiem, czym ja włączam taski, jak
O.
Udało ci się zrobić mi smaka na duszoną gęś.
gram na klawiaturze.
Hmm. A ty co chcesz? A, pompować cię. Dobrze, będziesz pompowany.
Okej.
Znaczy...
Jezu, jak to zabrzmiało.
Okej.
Znaczy...
Tak, Fifi.
Ja tylko balony pompowałem. Dobra, nie. Dmuchałem balony, więc... Znaczy...
Okej.
Mm.
Aha, bardzo ciekawe, interesujące.
Jeszcze... No, no helem dum, dum, dymał. A czy dmuchał?
Dobrze.
Pompowałeś.
Pomp...
Dymałem, tak, dymałem.
Wypełniałeś. <laughs>
Wszyscy, wszyscy wiemy, o co chodzi.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Eee, e.
Rozumiemy.
Czemu ten soczek tak chlapał na boki, przykrywki ktoś nie założył?
Wpadnij do tej wody. Jej. Utopiłem kaczkę? Znaczy gęś. Znaczy...
E. Znaczy okej.
Ja już nie wiem. Ja już nie wiem, co ja topię, okej?
Co tu się robi się?
Gdzie?
A, mam pompowanie bo...
Nie wiem. Grałam w karty i przegrałam.
A bo mi...
A, bo trzeba obstawiać, która, czy będzie wyższa, czy niższa karta i można to wygrać albo...
Tak.
Aha, wyższa.
To jest strasznie religia.
No.
Potrafi to doprowadzić do białej gorączki, tyle powiem.
Wyższa.
Ja, ja do, y, za piątym razem udało mi się dopiero.
No.
Mm.
Wyższa.
Piątym? Ja to raz dwadzieścia razy robiłem.
Kurna.
Jezus Maria.
Eee,
Miałem trójkę i dostałem dwójkę po tym.
Um.
Kurde.
Spadaj kolejko, ja tu mam questa.
Udało mi się. <laughs> Znaczy... Y,
Dobrze, zapamiętam to sobie.
Katrin, co tu się wydarzyło?
Dostałam w twarz.
Co? Gdzie jesteście? A. Aha.
Powiem tak, jakżem usłyszał, co się stało, to zacząłem szukać, jak usłyszałem imię Katrin, to zacząłem szukać po strzałce.
<laughs>
Ale, ale ja powiem tak, ja tego ciała nie widziałam w ogóle, ona mi wyparowała.
Będzie ciekawie.
Na moich oczach.
To
Dobrze.
No bo jak,
ona leżała...
Dyskutujcie.
bo jak, bo jak wylosowałam to ten, te pięści na kole, no mnie to mi prze, przeteleportowało i miałam szary ekran.
Aha.
To możliwe, że...
To ja widziałam, jak ją teleportowało sprzed koła. I, i, a gdzie ją znalazłeś?
E, Znalazłem ją prawy górny od cyrku. Tego całego. Kasyna.
Cool. To nie mam pojęcia, bo ja jestem przy kasynie.
E, Kasyna, tak, prawy górny od kasyna. Ale wiem, że razem z Fenrirem przez jakiś moment był Dominik.
Jezus!
Chciałem powiedzieć, że ja dopiero się wyteleportowałem. To chyba przy tobie nawet byłem, kiedy się teleportowałem też.
O Boże, jak...
Chyba nie.
Nie wiem, ktoś był, kiedy ja się teleportowałem w kasynie.
Nie wiem.
Dobra, ja powiem, że to jest Dominik.
<laughs>
Skip na Dominiku. Bo ma fedorę. Czy jakąś tam czapkę.
Ja powiem, że twoja, ja powiem, że twoja teoria jest dla mnie
Są to jest fryzura.
On ma czapkę?
logiczna.
Jakąś śmieszną czapkę ma.
O, pieczon...
Irokeza ma.
To jest peruka.
Pieczony, pieczona gęś. To czeka... Gę... No, gęś.
Dominik był chorobą, ogień jest lekarstwem. No i tak też można.
A kusi, żeby specjalnie dlatego sobie dać nazwę Żydzi.
E, pamiętaj, że to się
Nie.
Poważnie.
nagrywa.
Nie. Nie i...
Nie powiedziałeś tego głośno.
i... Powiedział głośno.
A ktoś ma pomysł, o co chodzi w tym malowaniu? W sensie, bo ja zawsze tam dochodzę do tego.
E, malujesz cokolwiek.
Malujesz, a potem jak już namalujesz, to klikasz ten, taką fajeczkę tam w prawo.
Nie, nie, ja, nie, nie, jak ja zazwyczaj nic nie, nie wypipkuję, to chyba...
Poważnie, nigdy na tym nie zdobyłam punktów, nigdy na tym nie zdobyłam punktów, bo zawsze wychodziłam, bo mi nie zaliczało. Jakim ja jestem deklem.
E, wiesz, e, wiesz jak zali... E, trzeba tamtego ptaszka nacisnąć.
<laughs> Żeby
Nacisnęłam już ptaszka.
Idziemy gambling.
zaliczyło.
Hmm.
Już, już nacisnęłam ptaszka.
To dobrze, to powinno zaliczyć. No, e, dobra. Jak...
Już na, jak nacisnęłam ptaszka, to mi zaliczyło.
Tak. Dobra, jak ta runda się
Tak.
Ada.
sko... O, ktoś...
Słyszę siebie. Mhm.
Ktoś tyka.
Dlaczego coś tyka? Kto, kto ma bombę spierdzielać ode mnie?
No wiem, którą oddać.
Ja mam!
<laughs> Wiem, że Roju ją przyniósł i tyle.
Ale powiedzieć wam coś?
Cześć.
Ale powiedzieć wam coś? Słyszę, że coś tyka. Patrzę, kto ma bombę, kto ma bombę? Czytam napis, masz bombę, wybuchnie za sekundę, czarna jest przy mnie. Tapanie A, żeby oddać, jest, udało się, zdążyłam w ostatniej sekundzie.
A ja, a ja nie a ja nie wiedziałam, którym i tak klikałam wszystkie na przyciski, jak mi się da.
Sorry, Skarbi, na tą paczkę.
Wolałabym kwiaty niż bombę.
Boże. A ja tak, kto ma, kto ma, kto ma? Patrzę na napis, masz bombę, wybuchnie za jeden S.
Ktoś uciekł.
Ale to był perfekcyjny timing, żeby oddać.
Ale to było <laughs> dosłownie, ja zdążyłam kliknąć i wybuchło na niej.
To tak jak, to tak jak Dominik mi oddał bombę i nie zdążyłam od- oddać.
Ale nie tam dosłownie na ostatnią sekundę oddała, ja ci dałem na ostatnie dziesięć sekund.
Jezus!
Ty miałeś jeszcze czas, żeby komuś oddać.
To było
On...
No tak, ale goniłam cię wtedy, ale byłeś szybszy jakoś.
piękne! To było piękne!
O, ktoś ma nowego, ktoś ma nowego pierda.
Jezu.
Tak, dostałem świeżego. Świeżo z fabryki.
A.
Fasolka darmowa.
A ja nie, a ja nie, mog, nie mogę nic wylos wylosować poza proszkiem.
Jezu!
Takim.
Jezus Maria!
Wiesz co? Ja już teraz, ja już teraz nie losuję tych najtańszych skrzynek, tylko te droższe.
Ja też.
Ja też.
Ale, ale mi też na, najdroższy dropnęło sam tylko dust.
O Boże!
Nie, teraz słuchawki takie, o, mam takie ładne, zobacz, różowe.
Jezus Maria, to było piękne.
A ja stałem się artystą, mam pędzel.
Wszyscy przeszli?
Przez siedem jest nas tu. Jezu, a to było piękne. Ja się prawie udusiłem ze śmiechu.
Rolę ustaw.
A widzisz, dzięki. Gdzie to było tu?
Nie, bo ale ta gra jest super śmieszna.
No.
Jezu, to, nie, to było piękne, takie...
No.
Co, ja słyszę takie... Coś tyka. Ada? Coś właśnie też słyszę, coś tyka. <laughs>
O bo.
Nie, powiem tylko...
Kto ma bombę?
Ja chciałem, ja chciałem Adu, ja chciałem Adu ubić przy rysunku, ale mi spierdzieliłem.
Kto ma bombę? O nie, ja.
Mogę coś powiedzieć?
No.
To jest...
Nie.
To jest pewne, to będzie, to, to, to idzie na shorta, to idzie kurwa na shorta.
Dobrze, wyrażam zgodę. Tylko mi podeślij.
Dobrze. Znaczy najpierw, i tak czarnej to myślę najpierw.
Dolać ci yerba?
Co?
Yerba chcesz?
<laughs> Coś tyka.
Wiesz co, Roju, Roju, jeszcze jakbyś powiedział yerbnąć ci, to już by było w ogóle.
To...
E, Najlepsze jest to, że my zawsze mówimy y, y, ten, że, że mi się chce yerbać albo coś takiego.
Ale, ale
Zajerbać ci?
Albo...
powiem ci, powiem ci tak, w ustach Roja to naprawdę brzmiało, jakby mówił yerbę chcesz, a miało, miało brzmieć wpierdol chcesz?
Już. E.
<laughs> Nie.
Ej, patrz jaka fajna... Ej, patrz jaka tu fajna liczba jest.
Widzę.
pięć jeden pięć jeden pięć jeden.
Ja absolutnie nie wiem, o co tu chodzi.
E, to jest...
No bo to są chyba wszystkie zamordowane gęsi i właśnie musimy sprawdzić po grze, czy się naliczymy.
To jest... Tak, tak. Tak.
Bo teraz, no.
Tak.
Jezus Maria, moment, bo się... Przez ten śmiech się tak zgrzałem, Boże.
Ada w ogóle co do,
Trzeba pamiętać.
Dobra.
co, co do słowa y, yerba, to y, często mówimy do siebie, z, y, tak jak brzmiała nazwa strony, czyli pojerbało cię, bo myśmy się, strona brzmiała pojerbani, więc
Startuję. Hmm. Jezu.
Ja to kiedyś do was na tą yerbę przyjadę, no. Jak bum, cyk, cyk.
kurwa, my musimy, my musimy zamówić zapas, bo nam się kończy.
A ja też chcę. Też chcę yerbę.
U, to zamawiaj, zamawiaj.
Też poproszę yerbę.
Czorna, jak dobrze pójdzie z tym wszystkim, co ten, to mam nadzieję, że kiedyś będziecie jeszcze w moich okolicach i będziecie mieli okazję wpaść.
A to na pewno.
Ej, do, do, dobra, skupmy się na grze.
Po co?
Ja jaszczurce nie ufam, nie wiem czemu.
Fifi.
Czemu?
Od kiedy?
No.
Od kiedy nasza rozgrywka jest ciekawa, kiedy skupiamy się na grze?
To prawda.
No właśnie...
Przed chwilą to było piękne właśnie.
E, nie.
<laughs> Sytuacja jest...
Dlaczego się zrobiło cię? Co tu się wydarzyło?
E, to burza piaskowa chyba.
No właśnie, ja się boję.
Co się dzieje z burzą piaskową?
Nie.
O kurwa, ale ciemno.
No właśnie, nie widzę, nie widzę, gdzie idę.
Nie widzisz.
No co chcesz?
Co ty boisz?
Idź ode mnie, ty zły człowieku.
Chodzę, chodzę sobie.
O, da się wyjść na zewnątrz.
A.
Dlaczego ty mnie gonisz? Ja się ciebie boję.
A tu?
Pierdolę.
Jak ja mam...
Taski robię.
Czemu tam nie mogę przejść? Ja w ogóle nie wiem, że mam tu.
Bo tam jest tylko dla kaczek.
Nie. Tu.
Serio? Kaczki tam mogą przechodzić?
Znaczy, nie. Znaczy właśnie nie wiem do końca.
Nie, tam się chyba co jakiś czas otwiera po prostu.
Nie wiem, jak to działa. Aha.
Przyszłam tu i ty też tu jesteś.
Co to było?
Co to ma być?
Co? Właśnie nie wiem.
Wyszłam, przeszłam, przyszłam i jesteś tu.
Ja nie wiem, co się stało.
Ja też nie wiem.
A. O! Zwłoki.
Zwłoki.
Dum, dum, dum.
Ale to...
Eee, padło tylko jedno ciało, Katrin.
Tak.
A tam od razu Katrin.
<laughs> Co?
Katrin była przy mnie.
Powiem tak, ja za Adą ciągle chodziłem, więc to raczej nie byłem, nie byliśmy my.
Ja ustawiłam posążki.
Ja jestem rasistą.
Jezu.
Ja akurat...
Ja też.
Mhm.
Flapek, wyłącz to!
Ja akurat...
Nie, zostaw piękne. <laughs>
Co?
To nie wychodź przy nagraniu.
Co się wydarzyło?
Nie wiem. Może, nie wiem, dobra. Nie wiem, skipujmy czy coś.
No ja nie mogłam to być ja, bo robiłam posążki i się ciągle myliłam.
No kto na mnie, ja się pytam.
Malam.
Czemu? Ale o co ty mnie podejrzewasz?
O nic.
O niewinność na pewno.
Patrzę na najgorsze rzeczy.
Za, za. Jak zawsze o niewinność mnie podejrzewa. Hurdur.
Trzęsę kokosami.
Ewentualnie rawrawr.
Jestem przyzwyczajona do trzęsienia melonami, ale kokosami to nie.
Jezu! O, jakie, faj... jakie fajne myszki.
Tam Fifi.
Co ja?
A białe?
Nie, cza, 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 czarne, takie egipskie fajne.
Cza, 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 cza. Tańczysz cza, cza, cza?
O Chryste, panie.
Czemu mam schody zaznaczone?
Nie idźcie do piramidy.
O!
O nie, nie
Eee...
Czarna, ty, co, czyżby ciebie też napotkała?
Tak, idealnie na, nie, na, na to wleciałam.
Ja też!
Ale co się stało się?
Czy, czyżby impostorów mumia wpierdzieliła?
Tak.
A że było za...
Kurwa, dlaczego, dlaczego mumia nie działa z nami, a przeciwko nas?
A wiesz... A <clears throat> Bo mumia działa na przeciwko wszystkimi.
No i patrzcie, jak się zmieniły liczby.
Wzrosło.
Ano. Jezus Maria, ile kaczek.
Dobra, jeszcze dziewięć.
Właśnie.
Dobra, jeszcze dwie rundy i <laughs> na koniec na ten odcinek. Chociaż nie wiem, jak to długo potrwa. Jeszcze dwie, może trzy, jak szybko pójdzie. Oby Katrin była impostorem, to szybko zejdzie.
Lecimy.
A czy żeby Katrin była gęsią, a czy kaczką? Plącze mi się język.
Żebyś ty, ty, żebyś ty nie był zaraz indoorem.
Nie, nie, ja mogę być najwyżej Dodo.
Kurwa mać!
No tak,
Tak
Co tu się
Junior widocznie.
szybko.
stało? R... R...
Krzysiu na moich oczach.
Co? Ej, ja sobie robiłem e, to, to, to takie, co ma takie okrągłe, te kółka są takie śmieszne, co trzeba obracać.
Komenda.
I nagle mogę coś zreportować. I nagle report od Roya.
Ale jakie kółka?
Ja widzę, kurde, pasy i Krzysiu zabił tego, Fifiego.
E, jest taki, wiesz, jak, wiesz jak wygląda takie, wiesz, wiesz jak wyglądają te takie żyroskopy, co nie?
Ć, ć.
Takie złote. To tam w lewym, w tej bibliotece, to, to, to takie duże i to tam trzeba było poukładać te dyski, tak żeby było odpowiednio.
Mm.
I wtedy dostałem po prostu takie coś, że nagle widzę ciało do zreportowania.
<clears throat> Kto jedno, a nikt jednak.
<laughs>
Nikt.
Serio?
Pominięto.
Będzie druga runda głosowania.
Eee, to będzie... To będzie ciekawa gra.
To będzie zacne i ciekawe.
Ale ja...
<clears throat> Co mam tu zrobić?
<laughs> Boże, to była śmieszna sytuacja.
Nie wiem, szczerze mówiąc, mnie dalej śmieszy tą, ta bomba w na tamtej mapie.
No, gdzie ja jestem? A, tu jestem.
Coś cyka.
Ej, co ja mam tu zrobić?
Nie wiem, ja, ja dywan wycieram.
A, już wiem.
Nie wiem, ja robię miziu miziu.
A ja rozbijam wazy.
Aha.
O, ktoś doświadczony, bo robi sabotaż.
Mi...
Ej, dlaczego ja tam nie mogę przejść?
O Jezu.
Ja się bo... Co? Gdzie wy jesteście? Czemu wy tu jesteście wszyscy?
Nie, tu, tu, tu.
Gdzie?
A co, co, co jest w ogóle za sabotaż?
Muszę nieść wodę.
Co za sabotaż robią kaska?
Nie wiem, trzeba gdzieś zanieść wodę. Ej, bo ja nie widzę, gdzie idę.
A, dobra, już wiem, o co chodzi.
Ile razy trzeba tą wodę zanieść?
Co jest?
Tyle aż wystarczy.
To za dużo.
O.
Pamiętaj, że parę osób może naraz.
To prawda.
No właśnie niosłam i nie doniosłam, bo się skończyło.
Dobra.
Ja też, nie?
Znaczy, to wszyscy mogą robić, ale nie, nie musicie każdy.
Ale gdzie ja mam tej mumii założyć ten pasek?
Na dupę.
No po prostu...
Jezu.
A nie, ja ją mam po prostu rozebrać.
Czarna!
Musiałam rozebrać mumię. Czy tylko mnie napawa to niepokojem?
Czyli bawisz... Czy, czy, czyli bawisz się w Brytyjczyków.
Dobra.
Dobrze.
Ale czy tylko mnie to napawa niepokojem?
Co, co cię... Co, co, jak, jaki niepokój, o co chodzi?
O nie.
O!
O nie, jak mogliście czarną.
O nie!
Jak mogłeś?
Mm, no to to na pewno był Krzysiek. Bo Roju by się nie podstawił.
Czemu? Ale...
Eee, Okej. Okay.
On chodzi.
No już po nim. To jest pewne, że on wyleci. E. E.
Dobra, żegnajcie. Nawet nie wiem, co się tu dzieje.
Papa.
Bajo jajo.
<laughs>
Zostałeś zmumifikowany.
U mnie zachowany na później.
<laughs> Tak.
O, Roju też. Ej, jak to Roju?
Ty mendo jedna!
Czemu Roju?
Ja chciałam sobie przy tobie łazić, żebyś kogoś zapierdolił i udawała, że to ja zajebałam, E, a ty mnie kurwa zajebałeś.
Sorry. Nie dam się wygrać.
Ej, ale... Ej, wiecie co, wiecie, wiecie co mnie trochę śmieszy?
A, a że...
Jak ja, jak ja, jak ja padłem jako pierwszy, to ja zobaczyłem, kto jest impostorem, to, to wiedziałem, że Roju, ale jak zobaczyłem, że Katrin, takie potem... Wait, ja powiedziałem, jak dobrze, żeby, żeby Katrin była kaczką.
A ja kurwa tam misklika zajebałem. Chciałem taska, fake taska zrobić i zajebałem Fifiego. I takie, kurwa, i on to już przypał.
Tak, misklika, misklika. Dobra, wszyscy gotowi? Katrin.
No.
Katarina. Znaczy Kat Katarzyno.
Taki przypał.
Już.
Ała.
Okej.
Mam najbardziej nieprzydatną rolę w grze.
Jaką?
Ja też.
Czyli?
O.
Bój.
A tak, nie powiecie.
Łaju, poczekaj, stanie.
Czyli coś, co zazwyczaj zanim zdążę sprawdzić, to mnie już nie ma.
Okej, już wiem co masz.
Są dwa. Albo detektyw, albo ten do trupów.
E, nie no, detektyw się przydaje czasami.
Ja uciekam z panko. Bye bye.
Baju.
Bajo.
A.
Hej.
Naprawdę spadło i, i się nie potłukło?
O!
Co jest?
Co, co spadło się nie potłukło?
Wazy jest misja ten z tym, że muszą się potłuc.
No, no.
O. Bywam pracuję.
O Boże, aha, to tu, to tu, to tu.
Tam gdzie wcześniej jajco pracowałem.
O nie.
To chyba jakaś klątwa nagrywającego.
To tu.
To chyba dobrze.
Mm.
Ginąć jako pierwszy nie do końca.
Mm. Czemu to jest zamknięte? Jak to otworzyć? Czarna, ratuj.
Zobaczymy, czekaj. E.
Przynieś wodę.
Aha.
O, to jest zamknięte.
Mm.
Poczekaj, którędy? Tu. Nie tu.
Nie, to niżej.
Tu, a tu krokodyl pływa. Teraz zobaczyłem.
Boże, jeszcze ciemno się robi. Nie.
Tu krokodyl sobie siedzi.
No.
O, cute.
Tu.
Cute.
Czekaj na mnie!
Ich bin Schnappi, ein kleines
No.
Gdzie my mamy iść z tym?
Krokodil.
Czekaj.
Ich aß gern so viel es hier.
Jakiś bazar, ja właśnie szukam tego miejsca.
Gern und mich allein.
Masz mapę.
Ziehen schnapp sich hier rein. Ich bin Schnipp, schnapp, schnappi, schnappi.
O, Fifi, padłeś?
No przecież mówię, jakaś klątwa prowadzącego.
Powiem tak.
Umieram jako pierwszy.
Ja i czarna, ja i czarna jesteśmy czyste. Krzysiek też, chociaż
Nie, Krzysiek mi śmierdzi.
no właśnie bardzo dziwnie odchodził od nas i się czaił.
Tak.
Ale jest dwóch impostorów. Nie widziałam, nie widziałam w tej rundzie
Czaił jak agresywna gęś.
Czaj.
Katrin ani Dominika. Głosujmy najpierw na Katrin, potem na Dominika.
Yy, ze mną się, ze mną się minęłaś w piramidzie na początku, przy wyjściu do Northportu. I ja w sumie wyszedłem na Northport na łódkę łowić i dopiero skończyłem łowienie, bo nie wiedziałem, jak
Yy,
Ale
zaciągnąć.
Ada.
Ada...
Czekaj, poczekaj, Katrin. Ada, ja, ja ci powiem tak, że ja bym... Katrin, kurwa, ja też chcę coś powiedzieć. Yy, ja bym zagłosowała na, najpierw na Katrin, a potem na, na Krzyśka, nie Dominika.
Dobra, ale Katrin już mam mój głos.
Tylko, że ja... Tylko, że ja na początku z Adą robiliśmy sarkofag.
Ja nic takiego nie kojarzę, Katrin.
Jezu.
Zostaliśmy obok ten, ten, co zrobić z paskiem.
O Boże, to, to było na tyle wcześniej. Tutaj się naprawdę da fejkować taski, więc wiesz.
Mm. Tak.
Ja nie wiedziałem, jak tę wazę zrobić.
Noż kurwa.
<laughs> Zrobiłem zbadać.
Ja też nie.
Rzucaj nimi.
A, bo, a słyszeliście te, te, ten soczyste przekleństwo, czyli było.
Nie byłam, tylko znowu zostałam y, niesłusznie wygłosowana.
Tak, tak, tak. My wiemy co swoje.
Ja, ja. Ja, ja.
My wiemy swoje.
Ciuluj, ciuluj daily. Ciuluj daily.
My, e, tak, my wiemy swoje, ty swoje.
Tak, każdy ma swoją... Nie, racja jest jak dupa, każdy ma swoją.
Swoją rację. Tak, moja racja jest na, naj...
Naprawdę zamknęliście mi przejście przed nosem.
Ma, moja racja jest...
Pikloka trzeba tu robić?
Jest najważniejsza.
Ale co? Moja prawda jest bardziej prawdowsza niż twoja.
Tak, <laughs> moja, moja prawda jest najmo, najmojsza.
A jak się to otwiera?
A co się otwiera?
Czarna, dziecko.
To się samo otworzy. A co znowu?
Chęcią bym ci otworzyła, wiesz?
Dobrze, ja, ja, ja już nie mam nic do roboty, idę poobser- idę poobserwować sobie krokodyla.
Już żeś padła? No i kto był? I kto był?
Nie mówicie, żeby ja to jeszcze ugrałem, wszystkie kile zrobiłem.
No wiem, że była Katrin.
A ja będę do.
Mhm.
No ja byłam bardziej od sabo- sabotażu.
Mm, tak, ty sobie też.
A i tak wyleciałaś, także wiesz.
Ona nawet sabotażu nie zrobiła.
No jak zwykle. No, no ja w ogóle nie,
Dobra.
Byłem ja.
nie mogłam, nie mogłam nikogo z- z- zabić, bo po pierwsze... Co?
Kochamy smoczku.
Powiedziałem dwie, trzy rundy na tej mapie i kończę odcinek. Minęła trzecia runda na tej mapie, wcześniej były też trzy. Tak, więc koniec odcinka.
Eju!
<laughs>
Zapłać nam!
W czeskich korunkach sam by z chęcią ci zapłacił. Zapłacił.
Może być.
Wyłączymy nagrywanie.
Dobrze, dobrze. Jeszcze nie.
Jeszcze.
Dobra, ja mogę chyba.
Uuu.
Więc ja dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.